Głos pani dyrektor. Gdzie jest pani dyrektor? Jest, niech coś powie. Potem pani wójt zamknie, powie, żeby się poszli do domu, a ja potem zaproszę.
Witam ponownie. Moi kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście z nami do końca w ten naprawdę upalny dzień. Dziękuję wszystkim, którzy chociaż dziesięć minut poświęcili na to, aby festiwal mógł się odbyć, aby mógł odbyć się dzisiejszy bieg, który zgromadził osiemdziesięciu pięciu zawodników i wszyscy szczęśliwie dobiegli do mety. Dziękuję naszym wykonawcom. Zobaczcie, jak ogromna grupa ludzi zaangażowała się w dzisiejsze przedsięwzięcie. Nagrodźcie ich gromkimi brawami. Bardzo Was proszę. Grupa teatralna do Malezja. Trzy córki z Gdańska. Teatr Światła z Mrągowa. Mrągowska scena tańca współczesnego Marty Szymborskiej. I nasz kiełkujący produkt lokalny, grupa teatralna Inanis. Ale szanowni Państwo, jest jeszcze jedna osoba, która się bardzo, bardzo napracowała. Jest to Radek Dąbrowski, bez którego ten festiwal po prostu by się nie odbył. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Dzięki Wam, dzięki temu, co się dzisiaj zadziało, wierzę w to, że to, co robimy, ma sens i już dzisiaj zapraszam Was za rok. Postaramy się, aby było jeszcze ciekawiej, jeszcze będziemy by-, chcieli Was jeszcze bardziej zaskoczyć. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury i wszystkim tym naprawdę, którzy zaangażowali się w organizację dzisiejszego wydarzenia. Oddaję głos Pani Wójt.
Kochani, pani Ewa prawie powiedziała wszystko. Ale ja muszę dokończyć i powiem, że chodź, Ewo. To jest główna sprawczyni tego, że dzisiaj mieliśmy pierwszy festiwal kultury słowiańskiej i pruskiej. To właśnie pani Ewa przyszła do mnie w kwietniu bodajże tego roku z pomysłem, że może byśmy zorganizowali taki też festiwal.
Początkowo tak sobie pomyślałam, hmm, no ciekawe, <laughs> jak to nam wypali. I dzisiaj jestem szczęśliwa, że się zgodziłam, że podjęłyśmy, to znaczy ja podjęłam decyzję, a powiem szczerze, to pani Ewa, pan Radek byli tymi, którzy po prostu wszystko to zorganizowali. Proszę Państwa, chciałabym, <laughs> żebyście Państwo nagrodzili tych właśnie Państwa ogromnym, ogromnymi brawami. Radek, chodź. Ja ze swojej strony chciałam podziękować wszystkim naszym gościom, wszystkim uczestnikom naszego festiwalu. Dziękuję za to, tak jak pani Ewa już powiedziała, że wytrzymaliście tutaj z nami w tym upale, ale myślę, że był to fajnie spędzony czas. Za to wszystko dziękuję wszystkim wykonawcom i każdemu z osobna. Dziękuję bardzo. I słuchajcie Państwo, zaczynałam ten festiwal, no i z przykrością muszę go niestety już zam- zamknąć. Także życzę wszystkim udanego wieczoru i słuchajcie, zapraszam na następną naszą imprezę, a myślę, że w przyszłym roku, Pani Ewo, będziemy ciągnąć dalej, tak? Że zapraszam na następny Festiwal Kultury Słowiańskiej i Pruskiej. Dobranoc.